Natomiast jeżeli ktoś mówi, że Polska powinna mieć sojusz z Niemcami, no to nie widzę w tym nic złego. Józef Piłsudski, Józef Piłsudski był agentem niemieckim, prawda? I ludzie, bardzo wielu ludzi uważa Piłsudskiego za wybitnego Polaka i patriotę, w związku z czym, w związku z czym nie ma, nie ma z tego powodu, żeby robić jakąś wielką awanturę. Natomiast co do, co do stoczni. Otóż powiedzmy sobie jasno i otwarcie. Polska miała w ostatnich dziesięciu latach tempo rozwoju znacznie wyższe od niemieckiego, właśnie dzięki temu, żeśmy zlikwidowali stocznie, do których trzeba dopłacać, a Niemcy do swoich dopłacają. <laughs> Więc to jest akurat plus dla, dla rządu pana Donalda Tuska. Ja znajdę jeszcze kilka plusów, niewiele w tym rządzie, bo ta partia zaczęła jako liberalna, a niestety skończyła jako socjaldemokratyczna i, i, i nie ma co tam jej specjalnie bronić w tej chwili. Można ją było bronić lat temu pięć czy sześć, teraz już nie można.
A zamachy terrorystyczne inspirowane przez, czy do których doprowadził Tusk?
No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no cała reszta tego to już, to już jakiś zupełny odlot. To jest zupełny odlot, ale teraz yy, w momencie, kiedy Jarosław Kaczyński ma już gwarancję, że Tusk zostanie w, w Radzie Europejskiej, może na nim wieszać psy, może traktować go jak, <laughs> prawda, yy, jak yy, czarną bestię, prawda, jak czarny charakter, dyżurny, dyżurny. Yy, bardzo, wygląda ten zagranie Kaczyńskiego, że on spowodował, atakując Tuska, czyli powodując, że Unia nie może go nie wybrać, bo wtedy by zrobiła dobrze PiSowi, bo to o to chodzi, PiS jest nienawidzony w Unii. Więc to jest majstersztyk. Pozbył się Tuska z Polski i teraz można na nim wieszać psy w dowolnej ilości. Jest to absolutnie genialne zagranie Jarosława Kaczyńskiego.
A jak to się skończy właśnie? Tusk zostanie chyba...
Zostanie oczywiście, nie ma, nie ma żadnej wątpliwości. Yy, Pytanie jest, czy pan Jacek Saryusz-Wolski został użyty jako kozioł ofiarny, czy też po prostu ma za to obiecane, że będzie komisarzem, bo Polska może oczywiście nie ma żadnego wpływu na szefa Rady Europejskiej.
To jest takie zohydzanie Donalda Tuska, takie spoty właśnie, takie, nie wiem, pokazanie go jako ucieleśnienie zła, diabła wcielonego.
No tak, i szczerze mówiąc trochę, trochę mnie dziwi, że Jacek Saryusz-Wolski tym samym bierze w tym udział. No to jest lekka przesada, co by nie powiedzieć. Jeszcze raz mówię, dla mnie Donald Tusk jest rzeczywiście bardziej agentem niemieckim niż polskim, z całą pewnością. Z całą pewnością, absolutnie. Ale to samo sobie nie jest jeszcze żadnym tym, jeżeli polityka niemiecka.
Ale odpowiada za zamachy terrorystyczne, jak tutaj się sugeruje.
No nie, no nie, no powtarzam jeszcze raz, no nie można, nie, nie można robić czegoś. Propaganda, jeszcze raz mówię, idziemy prosto do komunizmu. PiS prowadzi nas do P R L-u i propaganda pisowska coraz bardziej przypomina propagandę P R L-owską albo, na, albo nawet jeszcze gorzej.
Czyli taka, że Amerykanie stonkę nam na przykład tutaj zesłali.
Tak, za chwilę wyjdzie, że Amerykanie nam stonkę wysłali. Tak.
Albo, nie wiem, Unia Europejska, czy Bruksela, czy Tusk.
Nie, albo, Rosjanie, albo Rosjanie, albo no, nie, nie, nie wiadomo kto, <laughs> prawda, wiadomo.
To za co jeszcze Tusk będzie odpowiedzialny? Co oni wymyślą jeszcze na, na, na Tuska?
Trudno mi powiedzieć, no, gdyby mi za to płacili, to bym też wymyślił <laughs> parę rzeczy nawet lepszych niż oni, ale, ale, ale mi nie płacą, więc nie będę.
A to jest taki zarzut do Donalda Tuska, że za mało swoich, za mało Polaków jest na stanowiskach w Brukseli.
A, i to jest bardzo poważna sprawa. Zarzuty PiSu to mam na przykład, że nie załatwił nic dla Polski.
Stanowisk, tak mówią.
Stanowi się, że przepraszam bardzo, ale jest rzeczą absolutnie niedopuszczalną, żeby załatwiać dla swoich. I PiS to robi. PiS w Polsce swoim załatwia posady. Zresztą P O też robiło to samo, prawda, dla swoich. To jest skandal. My mówimy, że trzeba walczyć z nepotyzmem, z kumplostwem, a domagamy się od pana Tuska, żeby dla Polski coś załatwiał w Radzie Europejskiej. No, przepraszam bardzo, tak nie można. Tam panuje jednak takie obyczaje, że no, na przykład y, moje dziecko było w klasie, w której był syn nauczycielki. I ten syn był biedny, bo syn nauczycielki był przed nią tępiony, bo ona nie mogła sobie pozwolić na to, żeby go forować. Musiała go traktować ostrzej niż inne dzieci. I tak samo Tusk, będąc tym, musi ostrzej traktować Polaków niż inne, a nie forować Polaków. No, to jest niezrozumienie podstawowych zasad yy, przyzwoitego zachowania. Pan PiS chce, żeby Tusk forował swoich. No,
Znaczy z PiSu ludzi.
wszystko jedno z PiSu czy z P O, czy z, ale Polaków. No, tak nie można. Jan Paweł drugi, jak był papieżem, nie forował specjalnie Polaków, prawda? Bo był szefem Kościoła katolickiego, a nie y, przedstawicielem Polski. No, no, Polacy tego nie rozumieją. Polak rozumie, że jak ktoś dorwał stanowisko, to ma już swoich, swoją rodzinę forować.
No ale PiS wiadomo ile swoich obsadził w Polsce, więc dla nich to jest naturalne.
No, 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 no PiS tak rozumie, ale P O też tak samo rozumie, żeby nie było żadnej wątpliwości.
<laughs>
Żeby nie było.
No tak, tylko że P O się może bardziej kryje z, z takimi rzeczami, a PiS jednak jest taki...
P O robiło mniej posad, obciągała, za, za to więcej kradło, robiło aferę, a ci robią mniej aferę, za to więcej obsiadają jako pluskwy posady. To jest inny styl okradania państwa.
Ale rozumiem, że to też pana zdaniem jest to okradanie państwa.
No oczywiście, że tak. Tworzy się... Teraz, ja teraz mam, mam straszne podejrzenie, ja, ja, nie, nie, tą moją ostrą propagandą może, może, może trochę to stępiłem, ale że zaczyna się od smogu i ktoś chce ukraść paręnaście miliardów na walce ze smogiem, którego jak wiadomo nie ma w Polsce w ogóle, bo nie ma ani mgły, ani dymu, więc smog to jest mieszanka dymu i tego nie ma tego nigdzie w Polsce, ale jest koło tu wielki smog, prawda, trzeba wydać znowu kilkanaście miliardów, tworzyć biuro do walki ze smogiem, prawda, obsadzić posady w tym biurze, w województwie, takie biura i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To o to tylko idzie.